Czym jest anime? Dla jednych coś bardzo fajnego, dla innych niekoniecznie. Anime, zacznijmy od tego, że anime w Japonii oznacza określenie wszystkich filmów, seriali animowanych. Nie tylko pochodzenia krajowego, ale pochodzenia w ogóle z całego świata. Anime to po prostu taki skrót od angielskiego słowa, a poza Japonią można powiedzieć, że to określenie, ten skrót od angielskiego animation oznacza seriale, filmy animowane pochodzenia japońskiego oraz filmy, seriale animowane w stylu, można powiedzieć, tej japońskiej animacji. O tym, jaki ten styl jest, to później powiem, ale po prostu poza Japonią określa się właśnie te animacje, filmy animowane, seriale pochodzące z Japonii, czy też w stylu tym japońskim właśnie określa się jako anime. Choć pierwsze te animowane filmy w Japonii to już rok tysiąc dziewięćset siedemnasty i później to wszystko się rozwijało, jednak po drugiej wojnie światowej te animacje japońskie, można powiedzieć, się załamały. Największa wówczas popularność była tych animacji pochodzących ze Stanów Zjednoczonych, czy to Myszka Miki, Kaczor Donald, czy cała masa innych filmów animowanych, to wszystko pochodzenia, zwłaszcza z Stanów Zjednoczonych. Dopiero lata sześćdziesiąte to takie powolne odradzanie się tej japońskiej animacji. Duża, potężna popularność na początku w samej Japonii tych animowanych produkcji japońskich to lata siedemdziesiąte, a już w latach osiemdziesiątych to japońskie anime zaczęło, można powiedzieć, wypływać, zdobywać olbrzymią popularność na całym świecie. Na początku powoli, a później z coraz większym impetem. Czym się wyróżnia anime? Oczywiście tych gatunków anime istnieją, śmiało powiedzieć, setki. Są anime dla małych dziewczynek, dla małych chłopców, dla młodzieży, dla kobiet pracujących, dla kobiet zajmujących się domem, dotyczące samochodów, sportu, fantasy, cała masa rzeczy, ale charakteryzują się między innymi dosyć szczególną kreską, przedstawieniem postaci, bardzo duże oczy, specyficzne cieniowanie włosów, przedstawianie wydarzeń, do tego spe- bardzo często specyficzny humor, specyficzna tematyka. Bardzo ważna w anime też jest muzyka. Każdy, kto miał kontakt z tym anime, w łatwy sposób rozpozna ten gatunek Chociaż tych gatunków naprawdę jest wiele. Nie wspomniałem, że bardzo dużą częścią anime, pod gatunkiem można powiedzieć, są treści przeznaczone dla osób dorosłych, dla mężczyzn, dla kobiet, o różnych orientacjach. Naprawdę każdy znajdzie coś dla siebie. Spójrz, przygotuj się na różne dziwne widoki, będziesz w miejscach, w których naprawdę nie chciałbyś być. Tak mi ktoś kiedyś powiedział, kiedy zagłębił się w temat, no ale wróćmy do tego anime. Tak jak powiedziałem, tych rodzajów jest cała masa. Można powiedzieć, że każdy coś znajdzie dla siebie, jeśli oczywiście ten specyficzny klimat, kreska, to przedstawienie postaci, ten humor się spodoba, to na pewno znajdziesz coś dla siebie. Czy to będzie cię interesować duże mechaniczne pojazdy, tak zwane mechy, czy też samochody, tuning. No, każdy coś znajdzie, więc anime to jest coś bardzo szerokiego i pamiętajmy, że coś, co zdobyło dużą popularność na świecie, nadal ta popularność jest na wysokim poziomie. Cały czas w Japonii i coraz częściej poza Japonią są tworzone właśnie produkcje anime, przedstawiciele tego gatunku i jest to proces najprawdopodobniej, który przez długi czas się nie skończy. Co ty sądzisz o anime? Dlaczego uważasz, że Dragon Ball jest najlepszym anime na świecie? Ja tak przynajmniej uważam. Na Dragon Ballu się wychowałem, można powiedzieć. Żadna z tych produkcji anime innych nawet mu nie dorasta do pięt, chociaż jest trochę ciekawych. Jeśli chcesz, to naprawdę spójrz, poczytaj, czy też sprawdź te inne podgatunki anime, tylko naprawdę będziesz w takich miejscach internetu, że ci się nie śniło. No ale tak jest właśnie anime. Coś przeznaczone dla wszystkich, co nie zawsze znaczy, że może być to oglądane przez nawet niewielki wycinek ludzi. Dziękuję za uwagę, zapraszam ponownie.